Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki. Witam was w kolejnym odcinku w, e, z FIFA. Tym razem nie będziemy grali e, sezonu online w trybie Ultimate Team, lecz pokażę wam, jak zarobić coinsy w trybie Ultimate Team. E, na wstępie chciałbym ci powiedzieć, że e, żeby zarobić tak, jak myślisz, że zarobisz, czyli z pięćdziesiąt tysięcy coinsów e, tygodniowo, to naprawdę musisz poświęcić temu od zarąbania czasu. No i mieć ileś tam monet na start, ponieważ e, jakbyś miał pięćdziesiąt monet czy zero monet na starcie, no to niestety, ale nie jestem w stanie ci pomóc. To jest taki poradnik dla osób tych no, biedniejszych, ale jeśli mają jakieś monety, na przykład typu ja sześćset monet, to jest na taki start. Także już wam pokazuję, o co chodzi. Wchodzimy sobie w transfery, rynek transferowy, przełączamy na <clears throat> karty jednorazowe. Tutaj w karcie jednorazowych wybieramy sobie e, kondycja i no oczywiście najlepiej jest poziom złoty e, i próbujemy wyszukać kondycji e, maksymalnie do dwustu, mm, e, do ceny wywoławczej, co, no, no maksymalnie do dwustu monet. E, jak już po prostu sobie mm, tutaj coś sobie śmigniemy, e, to możemy po prostu spróbować wylicytować nie więcej niż za dwieście, ponieważ no jest najlepsza przebitka jest, jeśli weźmiemy za dwieście, to wtedy możemy sprzedać za dwieście pięćdziesiąt bądź za trzysta, jesteśmy stówkę na plusie. E, także no próbujemy sobie coś wylicytować, załóżmy to, trzydzieści sekund. E, powiem wam tak, najlepiej się opłaca właśnie iść w kondycję mm, zawodników, w złote kondycje zawodników oraz e, w kontrakty jednorazowe też złote. Ponieważ e, to się najbardziej sprzedaje, ponieważ ludzie potrzebują i kondycji, i kontraktów dla swoich piłkarzy, dlatego ja polecam wam i kontrakty, i kondycję. E, kondycja jest trochę mniej, e, że tak powiem, ma mniejszy zbyt, lecz e, kontrakty no mają większy zbyt, ale jest ciężko wyhaczyć jakiś kontrakt e, za małą, naprawdę małą sumkę, ponieważ jak, jak ktoś wyhaczy kontrakt za sto pięćdziesiąt monet, to naprawdę jest cholernie wielkim szczęściarzem. I taka jest moja teoria. Dobra, załóżmy, że sobie wyhaczyliśmy już, e, gdzie to jest? E, pff, wygrywasz trzy. Wyhaczyliśmy sobie e, no, kondycję. Jak widzicie, już ktoś mnie przebił, czyli, czyli ogólnie działa ten sposób, czyli ktoś e, dał więcej niż ja, czyli jak ja dałem dwieście, to ktoś dał dwieście pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt typek, który sprzedaje, jest na plusie. Dobra, teraz wam pokażę, jak to robić. Wchodzimy oczywiście sobie w, no właśnie w tą kartę. E, bierzemy na wystaw na licytacji. Oczywiście jak już kupiliście za, w moim przypadku jest to za dwieście, to zwiększamy cenę wywoławczą oraz cenę kup teraz. Ja zawsze tak robię, zawsze zwiększam o pięćdziesiąt, ponieważ jestem niemal pewny, że to się sprzeda. Bierzemy wyślij.
I tak oto sposobem możemy zarobić pięćdziesiąt, y, monet więcej. Oczywiście jak kupimy kartę za sto pięćdziesiąt, możemy ją puścić za dwieście pięćdziesiąt, możemy zarobić stówkę, bądź nawet, y, więcej. Także ja sobie tu pozwiększam i puszczam to wszystko w obieg. Gwarantuję wam, że w ciągu tygodnia, jak tak posiedzicie, e, no ja wiem, co najmniej pół godziny musicie posiedzieć, żeby tych kart narobić, e, to możecie zarobić nawet, mm, po, nawet do sześćdziesięciu siedemdziesięciu tysięcy. I ja wam to gwarantuję. E, naprawdę. Ja, to jest mój sposób i pewnie, e, inni tacy zaawansowani gracze, no ja niestety nie jestem aż takim zaawansowanym graczem, ale mniej więcej ogarniam, o co chodzi w FIFA. No to też stosuję ten sposób. To był sposób na, kontrakt, na kontrakty i kondycję. E, więc tak, oczywiście to nie jest tak, że kupujecie sobie jedną kartę, jedną wystawiacie i tak cały czas, bo to jest strasznie moz-, to jest strasznie mozolne. Zobaczcie, ile ja tutaj kart na, w tej chwili sprzedaję. No niestety mało, ale sam potrzebowałem kondycji dosyć dużo i wspomogłem mojego kumpla, e, wczoraj, ponieważ no też nie miał kondycji, nie miał hajsu, no to mu wysłałem chyba z, nie wiem ile, z sześć czy siedem kondycji, coś takiego, e, bo sam potrzebował, e, czyli ogólnie, jak sami z-, no, się dowiadujecie, zbyt na kondycję jest. I oczywiście jak kupujemy, kupujemy coraz więcej, pomnażamy i monety, i kondycje, i to wszystko sprzedajemy i jesteśmy w stanie więcej zarobić. No może w ciągu godziny nie zarobicie, mogą się karty nie sprzedać, ale w ciągu dwóch, trzech to jest już gwarantowane, że, e, no, że się opchną. Nie wiem niestety, jak to jest w przypadku konsoli czy Xboxa, e, no bo nie posiadam FIFA na Xboxa, ale myślę, że też ten sposób, e, byłby w stanie, e, po prostu coś zadziałać. Z kontraktami robimy to samo, staramy się wyhaczyć, mm, za dwieście dwieście pięćdziesiąt max, bo za więcej to się naprawdę nie opłaca, bo to już są małe pieniądze do zarobienia. Przechodzimy teraz w rynku transferowym do piłkarzy, bierzemy poziom złoty i próbujemy wyhaczyć, no znajdziemy za sto pięćdziesiąt, próbujemy wyhaczyć, e, maksymalną cenę, tak sami widzicie, za piłkarza takiego złotego właśnie, jak teraz widzicie, czyli ten, ja bym powiedział, błyszczący złoty, e, za sto pięćdziesiąt do trzystu, do trzystu max, za tego błyszczącego złotego do trzystu max, ponieważ mm, możemy go sprzedać za sześćset w szybkiej sprzedaży i to wam zaraz pokażę. E, takiego złotego, zwykłego złotego, niebłyszczącego, e, maksymalnie do dwustu pięćdziesięciu, nie więcej, ponieważ no, będziemy stratni albo po prostu nic nie zarobimy. Także no pięć godzin, no to nie, no to my podziękujemy. Luka, Lukaku, a on jest akurat, akurat dobry, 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 Piłkarze tutaj są. Także no za bardzo to ja tutaj nic nie zwalczę, ale jak już wyhaczymy, to jest właśnie naprawdę ciężko wyhaczyć takiego piłkarza, ale jak już wyhaczycie, to naprawdę możecie zarobić od zarąbania hajsu. Ja wam pokażę na takim przykładzie. Yy, mam takiego piłkarza właśnie, że tak powiem, na testy, na testy, Boże, po prostu którego nie używam. Jest to Inler, on jest e, narodowość Szwaj-, Szwajcaria, e, klub Napoli i to jest Liga Serie A, czyli włoska. I ja wam pokażę. Oczywiście jak go wyhaczy, jak wyhaczycie takiego piłkarza jak ja, czyli na przykład Inler, e, wyhaczycie go, na przykład ja go wyhaczę chyba za dwieście pięćdziesiąt złotych, znaczy złotych, monet, Boże. I zobaczcie, szybka sprzedaż, sześćset czterdzieści i zobaczcie, jestem praktycznie sto procent na plusie, tak? I już mam, zobaczcie, już mam osiemset czterdzieści trzy monety i właśnie w ten sposób, e, się zarabia na tych monetach. Takim jeszcze naprawdę, ale to już wszyscy wiedzą, e, no najlepiej jak zarobić monety, no to jest wygrywać ligi, zdobywać mistrzostwa, lecz no, jak sami wiecie, może być może ty albo twój kolega, albo jak ktoś inny, e, no nie ogarnia Fify, no nie idzie mu po prostu, ale gra dla przyjemności, a nie ma hajsu na piłkarzy czy na cokolwiek, no to polecam właśnie ten sposób, który wam przedstawiłem z kondycją i z piłkarzami. Ponieważ żeby naprawdę zdobyć mistrzostwo, to trzeba się trochę napocić, wiem to z własnego doświadczenia, a Fifkę już trochę gram. Eee, w czternastkę może nie tak długo, ale w trzynastkę naprawdę poświęciłem multum czasu. Także moi mili, to był taki naprawdę cholernie szybki poradnik, e, z Fify. Ja oczywiście, e, u-, używam tego, mm, e, po prostu sam używam tego poradnika i na, mi się sprawdza, jestem zadowolony. Tak po czterdzieści, ja robię po czterdzieści trzydzieści tysięcy w ciągu tygodnia, ponieważ no ja oczywiście czterdzieści tygodni bez grania w FIFA, bez, y, meczy, na samych kondycjach, ponieważ ja no nie mam aż tak zbytnio czasu na FIFA, nie chcę aż tak bardzo poświęcać tego czasu. Moi mili, to był taki szybki poradnik z FIFA, mam nadzieję, że wam się podobało. E, zostawcie lajka, to naprawdę nic nie kosztuje, a cholernie mnie motywuje. Dzięki temu mam ochotę nagrać, e, kolejny jakiś poradnik, jakąś grę, czy to z FIFA, czy to z inny, inna gra. Naprawdę, e, lajki motywują i to jest, to się, to jest prawda. Oczywiście zapraszam też do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami oraz na Facebooku, e, który znajduje się, e, poniżej w opisie. Także to było na tyle, także życzę wam miłego dnia, wieczora, poranka, czegokolwiek, um, i trzymajcie się ciepło i na razie.